Hi moje ladies, jest czwartek, a jak czwartek to Jowisz. A jak Jowisz, to stałość, ekspansja, coś długotrwałego. Jeśli oglądasz mnie na TikToku, to pamiętaj, żeby polubić, tak w ramach wymiany, że tak powiem. Jeśli oglądasz mnie na YouTube, to pamiętaj, że możesz podbić moje filmy. Więc sprawdźmy zatem, co z tą waszą relacją. Czy będzie coś stałego, stabilnego, konkretnego, czy w ogóle pan się jakkolwiek na taki aspekt w waszej relacji zapatruje? Ojej, w głowie to on ma zabawę, rybcia. To tu pobawić się, to tam się pobawić, tu pobzykać, tam pobzykać. Wolny chciałby być. Jakaś pancia go, z, z, nie chcę powiedzieć zdradziła, ale on tak może to odczuwać. Bo ja tutaj nie widzę stricte zdrady, ale on tak się czuje, jakby ktoś go zdradził po prostu. Eee, ale tą kobietą ewidentnie nie jesteś ty, bo on już od niej odszedł, od tej kobiety. Mamy i ciebie, i jego. I to jest tak, jakby on cierpliwie na coś czekał w związku z tobą. Wy się idealnie dopełniacie. Jesteś wodą, która sprawia, że on rośnie. Tak jakby czekał, aż jego gorszy moment w życiu związany z tą zdradą, być może z uleczeniem e, po tej zdradzie, em, jakby czekał na ten moment, aż, aż już będzie na to gotowy. Myśli o związku z tobą, bardzo mocno myśli. Z tym, że on doskonale wie, że jest taki flirciarz, to tu, to tam. I przede wszystkim e, chciałby tego słońca. On też trochę egoistycznie podchodzi, by the way. E, natomiast on trochę też czuje, że się nie nadaje. Dlaczego tak czujesz? Bo jest bardzo krytyczny względem siebie. Lub ty do niego podchodzisz zbyt krytycznie. Ewentualnie y, może być też tak, że podjął y, wybór, dosłownie, podjął wybór, w którym y, nie ma już powrotu. On tak myśli, że tutaj nie ma powrotu, że ty go oceniłaś, że to już jest pozamiatane. Kontaktu pomiędzy wami nie ma. On wręcz ucieka od tego, żeby, żeby gdzieś cię spotkać, żeby coś.
Ale coś będzie kombinował w listopadzie. Jeszcze w tym miesiącu bądź w listopadzie. Tutaj wszechświat działa trochę na twoją korzyść, rzekłabym. On ma też konflikt wewnętrzny, bo czuje, że, be, że ty go odrzucisz. Po prostu, że ty go odrzucisz. Kocha cię z osobna. On nadal cię kocha. Tak. Jakby to jego serce się zaleczało. Ale romantyk, matko jedyna. Ciężko mu jest, bo on ciebie albo obserwuje, albo coś o tobie słyszy i to jego pożądanie jeszcze tutaj przychodzi. On będzie chciał dać temu szansę, tylko ciekawe, czy to będzie na, na stały związek, czy, czy na co. On wie, że tu z czymś oszukał, że zachował się jak tchórz. On to wie. Wow, tu naprawdę są dalekosiężne plany względem ciebie. Przynajmniej takie są te jego marzenia, że on by chciał tego, tej, tej, tej powagi sytuacji, że tak powiem. Ale po pierwsze, problemem tutaj jest kasa. Albo on tej kasy nie ma, albo boi się, że ty od niego będziesz chciała kasę, albo ktoś ciągnie od niego kasę. Jest niepewny co do tego, czy to już się skończyło, czy to się nie skończyło, czy jest tutaj szansa, czy tej szansy nie ma. Jeśli jesteście pokłóceni, będzie chciał się pogodzić, przynajmniej bardzo, bardzo o tym myśli, tęskni. No i wypatruje ciebie mimo wszystko. Wypatruje ciebie. To jest też tak, jakby on z tej samotni nie mógł wyjść. Tak jakby rodzina go tak zaprogramowała, że on ma być sam. To jest bardzo silna klatka mentalna. Trudne dzieciństwo mogło być też. Marzy o tobie, ojejku, tylko boi się, że ty już go nie, nie będziesz chciała. O, losie.
Zamknął się chłop i ciężko mu wyjść, a tu ma takie marzenia. Tylko trochę odwagi, panuczku, trochę odwagi. On wie, że on źle zrobił, on doskonale to wie. Być może jest mu głupio też, dlatego boi się z czymś do ciebie wyjść konkretnym. Więcej sobie nawal tutaj, babo, jakbyś tu miała wystarczająco dużo miejsca. Dobra. Nie kastruj mnie. Nie opuszczaj mnie. Chwila zawieszenia. Nie odbierz tego źle. Nie chcę uczuć, chcę tylko ognia. Czas ze znajomymi, zmiany. Potrzebuję nabrać odwagi. Obciążenia karmiczne, tu mi jeszcze wyszło. To już koniec. Chcę tylko ciebie. No aż tyle to nie wezmę, ta się tylko zawinęła. Cisza. Torba sportowa. Jesteś inna niż ludzie w moim otoczeniu. Łączą nas finanse. Potrzebuję więcej czasu. Lubię twój dotyk. I ostatnie. Oczyszczanie. Zapraszam do siebie oczywiście. <laughs> Lęk przed przyszłością. Dla kogo czytałam? Rak. Panna. Strzelec. Koziorożec. Ryby. Wodnik na spodzie. Skorpion. Cały trygon wody. Pa.